Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. osiemnastego września dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Umiłowane dzieci moje, przyjmijcie moją miłość. Jesteście moimi dziećmi i was ochraniam, żebyście nie padli łupem zła. Idziecie wciąż drogą zatracenia, przyjmując każdy grzech jako formę codziennego życia. Traktowaliście mnie kiedyś z szacunkiem i ze świętą bojaźnią, ale dziś jestem przedmiotem szyderstw i moje prawo jest wciąż oddzielane od istot ludzkich, nazywając dobrem to, co niemoralne i kosztując tego, co grzeszne. Przekroczyliście moje prawo. Doszliście aż do adorowania bóstw pogańskich. To pokolenie występuje przeciwko mnie, nie pamiętając, że ja jestem waszym Bogiem. Obrażacie mnie, nie myśląc o tym, że się duchowo cofacie, lubując się w tym, że czołgacie się po ziemi jak węże. Biada rządzącym, którzy oddają swe kraje w ręce złego. Biada tym rządzącym, ciężar mojej sprawiedliwości spadnie na nich. Słyszycie o wojnach, nie znając ich powodu. Ujrzycie, jak narody walczą przeciwko narodom, a możni, czując pragnienie wojny, doprowadzą was do trzeciej wojny światowej. Moje dzieci będą cierpieć głód. Woda będzie dalej wdzierać się w głąb krajów i brać je z zaskoczenia. Ziemia otwiera się w różnych miejscach. Ziemia się trzęsie z powodu silnych trzęsień ziemi. Umiłowane dzieci, będą z was szydzić, jeśli naprawdę wierzycie i zachowujecie wiarę w moje słowo. Ale się nie lękajcie.
Nie cierpcie z tego powodu. Ofiarowujcie mi swoje cierpienia i boleści. W ciężarze mego krzyża poniosłem za was to, co dziś cierpicie. Umiłowane dzieci, słońce sprowadzi na was ciemność. Słońce jest chore i kieruje ku ziemi silne flary geomagnetyczne. Przygotujcie sobie to, co konieczne dla was do przeżycia w czasie braku prądu i komunikacji. Człowiek odrzuca moje wezwania do przygotowania się. Smucę się z powodu tych ludzi. W ciemności nie będą wiedzieć, co robić, żyjąc z miłosierdzia tych, którzy uwierzyli i się przygotowali. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się. Ziemia wciąż mocno się trzęsie. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za Francję i jej prezydenta. Prowokacje zła trwają nadal. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za Meksyk. Cierpi z powodu trzęsień ziemi. Trwajcie w modlitwie i działaniu, wychodząc z miłością jako pierwsi. Jesteście dziećmi mego miłosierdzia, a nim gardzicie. Człowiek chce radzić sobie sam, beze mnie. Umiłowane dzieci mego serca, kocham was płomiennie i w każdym czasie was ochraniam, o ile mi na to pozwalacie. Wiatr wieje z większą siłą i sprowadza cierpienie na niektóre kraje, wywołując wielkie spustoszenia. Niektóre z mych dzieci mają serce z kamienia. Te serca będą traktowane twardo, aż zmiękną. Moje dzieci są rozpoznawalne po mojej miłości, na moje podobieństwo. I aby dojść aż do mnie, musicie kochać w tej samej mierze, jak ja was kocham.
Wzywam was do utrzymania w górze sztandaru wiary. Wydarzenia na ziemi następują jedne po drugich, nie dając krajom możliwości wzajemnego wspierania się. Ostrzeżenie jest bliżej, a moje dzieci dalej ode mnie. Wejdźcie już teraz do swojej wewnętrznej komnaty i bez masek, w świetle prawdy, zobaczcie siebie takimi, jakimi jesteście, po to, ażebyście wynagradzali i się nawrócili. Dzieci, kocham was. Wszystkich was błogosławię. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, nasz umiłowany Pan Jezus Chrystus powiedział mi: umiłowana moja, ci, którzy szybko mi odpowiadają i walczą o to, by być innymi, szukając jedności, zrozumienia i bratniej miłości, będą posiadać ten niezmazywalny znak wyróżniający mojej miłości, który jest rozpoznawany przez moje legiony anielskie, po to, aby spieszyły wam na ratunek, nade wszystko w chwilach największego zagrożenia. Córko, powiedz swoim braciom, aby pospieszyli się w drodze swego nawrócenia. To pilne. Z wiarą oczekujmy i z większą pewnością stawiajmy się lepszymi dziećmi Bożymi. Amen. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne. osiemnastego września dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.